Cześć, witam Was, Sebastian, beekeeper pl. No, pogoda się poprawiła, śniegu już nie ma. Momentalnie w jeden dzień się wszystko roztopiło. Chwilę nie nagrywałem, bo nie było czasu. Siedzę teraz w pszczelarni i wytapiam wosk. Przede wszystkim drutuję ramki, zbijam ramki, no i przymierzam się do tego, żeby gdzieś to wszystko wysłać, ale jeszcze mi trochę zejdzie. A tak z ciekawości chciałem się dowiedzieć u Was, jak Wam wychodzi mniej więcej. Średnia oczywiście. Załóżmy, macie 100 ramek i ile Wam tego wosku wychodzi, bo mi tak, no póki co widzę, że w granicach 90 gram z jednej ramki, czyli przy 100 ramkach będzie około 9 kilo, tak mi się wydaje. Czy to jest... Czy dużo tracę wosku, czy myślicie, że to jest taki wynik przyzwoity? No ciekawi mnie to, ciekawe jak u Was, jaka średnia wytopiona jedna ramka, ile wosku odzyskujecie? No bo jeżeli by było na poziomie 50-60 gram, no to wtedy co? No wtedy byśmy wytopili tylko to, żeby jedną węzę z tego zrobić, a też zależy kto jakie węzy robi. Węza od 16 sztuk na kilogram do w niektórych przypadkach chyba tam 21, 22 kilo, dwie sztuki. Więc ciekawi mnie bardzo, bardzo mocno, jak to u Was wygląda. No, ja do tej pory zawsze wytapiałem w jakiś tam sposób, jakieś palenisko, takie rzeczy. Później było to bardzo problematyczne i bardzo mało wosku z tego odzyskiwałem. Dlatego w tym roku zrobiłem dwa odstojniki. Jeden podziurawiłem od spodu, jeden w drugi wkładam i parownica i wytapiam w ten sposób wosk. Pokażę to, ale muszę to dopracować. Jeszcze troszkę małe braki są w tym. Przede wszystkim za słabą parownicę kupiłem, bo parownica ma pojemność tam 400 gram wody, a to jest dużo za mało, bo trzeba, żeby to wszystko rozgrzać i żeby odparowało, myślę, że około 1 litra, może niecały litr wody, żeby w miarę przyzwoicie wytopić. No a mi to troszkę czasowo przez to schodzi, bo muszę rozgrzać jedną parownicę, nie otwierać, wyparować to wszystko. Później musi się wystudzić, zawór bezpieczeństwa, otworzyć, dolać wody, znowu rozgrzać to wszystko, także no nie do końca mi się to podoba, także muszę to troszkę bardziej dopracować. Za małą parownicę. Miała mieć 1500 W, a nie zwróciłem uwagi na to, jaki pojemniczek w niej jest wbudowany, ile wody przyjmuje i przynajmniej litr musi być w takiej parownicy, żeby to było, żeby to się sprawdziło, żeby nie tracić za dużo czasu, żeby w momencie, kiedy już rozgrzejemy tę parownicę, całe odparowanie z jednej parownicy, żeby poszło i I następne, i następne. Tak to traci się po prostu czas. No co, kolejna rzecz to te ramki. No drutowanie. Jak ja nie cierpię drutowania ramek, to jest dla mnie najgorsze, co może być, bo mogę zbijać, wtedy widzę, że jest efekt, a tak przewlakanie to wszystko. No, są jakieś tam, usprawniam to sobie, żeby tych ramek kilka na tą godzinę, żeby zrobić koło 60, żeby maksymalnie minuta schodziła z jedną ramką, no ale <clears throat> i tak bardzo tego nie lubię. Wolę zbijać ramki, wolę wtapiać węzę, bo to już jest wtedy taki efekt końcowy i widzimy, że już gotowe, odkładamy, odkładamy, przygotowane i jest, mamy przyszykowane już w gotowości, a tak? Nie cierpię. Co jeszcze? Mamy połowę grudnia i akurat teraz fajna pogoda mi się zrobiła, 8-9 stopni, ale w nocy jest 0, w pobliżu zera troszkę. Jezus Maria, te kurczaki, te gęsi nie dadzą żyć, nie dadzą nagrać w spokoju, muszą się popisywać. I co? Wybiło mnie, wybiłyście mnie. No i co tam patrzycie? A, mamy połowę grudnia. No i się troszkę mi pszczoły teoretycznie powinny się teraz trochę rozluźnić, bo jest temperatura 9-10 stopni, ale w nocy jest na granicy przymrozku, troszkę przymrozku, plus 1, plus 2, no i te pszczoły się nie rozkłębiły praktycznie w ogóle, więc sublimacji kwasu, no odpuszczam na razie, nie będę robił nic na siłę, bo to co z tego, że podam im kwas, jak są pszczoły nierozkłębione. One cały czas tak dosyć zwarcie siedzą, więc może gdzieś u Was w Polsce się uda to zrobić, u mnie w tym momencie nie, to czekamy dalej, zobaczymy. Przydałoby się, bo już byłby taki większy, całkowity reset, już wtedy by nie było tego sprawdzania, czy jest waroza, czy nie na wiosnę, bo nie wiem tak naprawdę, jak te zabiegi mi do końca, nie udało mi się posprawdzać tego, czy te zabiegi wszystkie były skuteczne. Był przede wszystkim kwas mrówkowy podawany, nie dawałem w tym roku pasków z kwasu szczawiowego. No zobaczymy. No, będzie ten okres, mam nadzieję, że będzie ten okres cieplejszy, taki tam w kwietniu, jeszcze przed rzepakiem, no i wtedy chcę całą pasiekę posprawdzać dokładnie i w razie jak coś poprawki porobić. No wiadomo, tutaj mam kolegę, który zawsze mi komentuje, że nie zimuje się warozy, wtedy nie będzie żadnych problemów. No tak, nie będzie problemów, ale czasami, no wiecie sami jak jest, że nie zawsze, czasem coś w jednym ulu zadziała, w drugim zadziała, w trzecim zadziała, w czwartym jednak tej warozy zostaje i jest problem. Więc przykładam się w przyszłym roku przede wszystkim walka z warozą, mniej patrzeć na miód, bo wtedy samo przyjdzie, nie? Tak to będzie, jak odpowiednio będzie się trzymało tą populację warozy od początku samego na bardzo, bardzo niskim poziomie. No bo wiadomo, nie wybijemy jej całkowicie wszystkiej, ale zawsze coś tam gdzieś zostanie. No ale, a co wam będę gadał?
Przede wszystkim jak nie będzie warozy, to, bo u mnie jest problem, wydaje mi się, że zawsze z tej wiosny mam troszkę jednak tej warozy za dużo i później ten lipiec, sierpień, te późniejsze pożytki w jednych ulach są naprawdę bardzo, bardzo fajne i dają radę, naprawdę bardzo dużo noszą, a sąsiadujący obok jakiś słabszy, jakoś mu to słabiej idzie, więc teraz równam siły od początku sezonu i zobaczymy, jak to będzie. No generalnie nie mam co narzekać na ilość zbiorów miodu, nawet w tym roku, w poprzednim, no 2 lata temu chyba było taki najsłabszy rok do tej pory, jak do tej pory. No ale ostatnie 2 lata bardzo, bardzo fajnie. Ta średnia z ula wychodzi mniej więcej na poziomie 30 kg, plus, minus tam parę kilo. Także wydaje mi się, że całkiem, całkiem przyzwoicie. No i zobaczymy. No, spróbujemy podnieść tą średnią w momencie, kiedy będziemy przede wszystkim przykładać się do tego, żeby była walka z warozą. Walka, żeby ta walka była <laughs> dobrze zrobiona i żeby ten start na wiosnę był z małą ilością, z jak najmniejszą ilością warozy, żeby to się nie zdążyło. No i oczywiście resecik. W tym roku wprowadzam to, że będę izolację matek przed lipą rozpocznę, po lipie wypuszczę matki. No i zobaczymy, co wtedy będzie. Miejmy nadzieję, że to przyspieszy ten proces, że ta rodzinka będzie się, te pszczoły będą się odbudowywać i na przede wszystkim wrzosy będą przygotowane. Odpuszczam ostatnio te wrzosowiska, bo cały czas jestem spóźniony z tym. No, w pełni sezonu nie wyleczę tych rodzin i to później się boję jechać na te wrzosowiska, żeby później nie było zbyt słabych tych pszczół i zbyt mało tych pszczół, bo wiadomo, że te wrzosowiska dają pszczołom do wiwatu i to mocno. No a tak jak mówiłem Wam, że chcę troszkę też inne tematy wrzucić tutaj na kanał mój, także już chyba następny filmik będziemy troszkę poszerzać, chociaż też chcę wrócić przede wszystkim do tego fałszowania miodu, zająć się znowu tym. Teraz mamy zmianę rządu, może pisma, które będą wysyłane i pszczelarze i związki, może coś więcej zareagują. Wątpię, bo to cały czas jest to samo. Ale będziemy próbować. No, od tego roku nastąpiła jedna mała zmiana, jeszcze w październiku, chyba 16 czy 17 października weszło rozporządzenie odnośnie znakowania miodu. No ale zwróćcie uwagę na to, że weszło rozporządzenie, że teraz będzie musiał być kraj, opisany kraj pochodzenia miodu od tego, którego w miodzie jest najwięcej, czyli załóżmy, jeżeli przewodnim jest miód chiński, no to będzie musiał być wymieniony w pierwszej kolejności, ukraiński w drugiej, załóżmy, jeżeli z tego jest, a jeżeli polskiego jest tylko dodatek i jest go najmniej, no to ma być w trzeciej kolejności. Tylko No to jest takie troszkę pozoryczne, a do tego firmy, które się tym zajmują, dostały w sumie okres przejściowy niemal półtora roku, bo rozporządzenie chyba wchodzi dopiero za pół roku i później mają możliwość jeszcze sprzedaży przez rok czasu według starych zasad. Czyli weszło rozporządzenie, które tak naprawdę za jakiś rok, a na pewno do półtora zacznie w sumie obowiązywać. Także podejrzewam, że import teraz idzie i to bardzo ostro, bo porobią zapasy praktycznie na półtora roku, żeby to wyprzedawać i dopiero za półtora roku będą te przepisy wprowadzone. Myślę, że to taka kropelka w morzu potrzeb, które my potrzebujemy jako pszczelarze, no ale zawsze coś, zawsze jakaś zmiana in plus, oby in plus, ale że to będzie na tyle pilnowane, żeby nie było można sobie różnie to traktować. Wiecie, że zawsze Polak potrafi i jak ktoś chce przykombinować, to zawsze coś wymyśli, jakieś obejście danego przepisu. No zobaczymy. No a dla tych, co dotacjami się interesują, co chcą kupić jakiś sprzęt, ule na dotację, a nie są w związku, no to macie do 20 któregoś stycznia czas, żeby złożyć papiery, także numer EP trzeba zarejestrować, no i składać papierki, żeby otrzymać później wsparcie tego, co zakupicie, bo później cały rok nie będzie nic można, bo w tym roku tak wyszło, że tak jakby na początku roku tam była dotacja, no i teraz jest druga, no ale ta druga to już jest jak gdyby na przyszły rok, więc trzeba sobie to dopilnować, jak chce się coś z dofinansowań skorzystać. No, także to chyba tak wszystko, jeżeli chodzi o zimowlę, no na razie całkiem to przyzwoicie wygląda, no oczywiście tutaj te mnie troszkę niektóre martwią rodzinki, bo takie są kulawe, no ale teraz nie zaglądam, nie wychładzam, nie kombinuję nic, żeby nie narozrabiać sobie bardziej niż by się, no jakby się nic nie robiło, więc wolę nic nie robić na razie i czekamy. Pokarmu na pewno wszystkie rodzinki mają na tyle, żeby dozimować do tego kwietnia, no ale tam w okolicach lutego będę sprawdzał, co tutaj ciekawego w nich się dzieje. No zobaczymy, jak to będzie z tą pogodą w przyszłym roku. Oby dopisała. Oby był moment taki na resecik, żeby troszkę się rozkłębiły, później może troszkę znowu zimna przyjść. No ale żeby od tego kwietnia już ciepło było, żeby znowu nie było do połowy maja zimno, bo to denerwuje, bo każdy chodzi, patrzy, zagląda, że coś się dzieje, że brakować może tego pokarmu już wtedy. No mam nadzieję, że to się uda jakoś, że ta pogoda w tym roku dopisze. Tak więc cóż, kończę powoli. Siedzę teraz nad trzema, czterema takimi filmikami troszkę głębszymi, większymi, żeby... No ale trzeba coś wrzucać No ale trzeba coś wrzucać w międzyczasie, <laughs> żeby kontaktu z Wami nie stracić. Więc taka szybka, króciutka relacja z pasieki. No, który to? 17 grudnia? 18 chyba. Dzięki, trzymajcie się, cześć.